W dzisiejszej dobie mediów społecznościowych każdy z nas wykorzystuje właśnie media społecznościowe, newslettery i inne formy kontaktu do utrzymywania relacji z naszymi klientami, kontrahentami i potencjalnymi klientami. Należy pamiętać o tym, że taka forma kontaktu wymaga dostosowania wewnętrznych procedur ochrony danych osobowych do przepisów ustawy oraz rozporządzenia o ochronie danych osobowych. W związku z tym, że w ramach tej formy kontaktu wykorzystujemy imię, nazwisko naszego kontrahenta, często jego numer telefonu oraz adres mailowy, wymagana jest zgoda lub znalezienie podstawy prawnej na realizację takiej formy kontaktu. Pamiętajmy o tym, że w ramach wyboru takiej formy kontaktu należy również przeprowadzić tak zwany test równowagi oraz uzyskać zgodę lub właśnie znaleźć inną podstawę prawną. Należy pamiętać, że ta zgoda nie może mieć charakteru domniemanego lub dorozumianego. Szanowni Państwo, pamiętajmy o tym, że w ramach tej zgody musimy określić cel przetwarzania danych osobowych, poinformować naszych klientów o tym, za pośrednictwem których kanałów będziemy się z nimi kontaktowali oraz na rzecz którego podmiotu zbieramy dane osobowe. Szanowni Państwo, w związku z tym, że Urząd Ochrony Danych Osobowych wzmógł swoją aktywność w zakresie kontroli przepisów i procedur wewnętrznych w firmach w ramach kontaktu za pośrednictwem mediów społecznościowych, zachęcamy do weryfikacji wewnętrznych procedur.